Piętnastego sierpnia Kościół obchodzi uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Dziś swoje święto obchodzi również polskie wojsko. Polecamy Bogu wszystkich tych, którzy na przestrzeni wieków złożyli ze swego życia najwyższą ofiarę.
Polacy powinni poczuć się bohaterami, którzy chcieli oddać życie dla ojczyzny, dla Polski. Kiedy Piłsudski pomógł, żebyśmy mieli wolność, jaki entuzjazm, jakie wspólne działanie, żeby Polska była mocna.
Szanowaliśmy niepodległość. I chciałbym, żeby, żeby ten patriotyzm w Polakach był zawsze, kiedy przyjdzie w obronie stanąć naszej ziemi polskiej, żebyśmy wszyscy potrafili to uczynić. Jezu, który umarłeś na krzyżu, ażeby ludzie mogli przezwyciężyć grzech i zło. Ty jesteś zwycięzcą. Pomóż nam, aby wszyscy Polacy potrafili z męki Jezusa Chrystusa tak korzystać, ażeby czynili dobro. Aby męka i śmierć Jezusa Chrystusa na krzyżu, żeby była wykorzystana dla dobra naszej ziemi. Przez Chrystusa Pana naszego, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Za chwilę zostaną złożone wieńce przy grobie żołnierzy. Jako pierwsza złoży wieniec delegacja Światowego Związku Żołnierzy A K.
Szanowni kombatanci, szanowni mieszkańcy i goście gminy Wiązowna. Zebraliśmy się dziś, by oddać hołd polskim żołnierzom walczącym we wszystkich frontach Europy, od zarania dziejów państwa polskiego po czasy najbardziej dramatycznych walk dwudziestego wieku. Uchwalone przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Państwowe Święto Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej odwołało się do wcześniejszej daty piętnastego sierpnia, ustanawiając tego dnia Święto Wojska Polskiego. Polacy z ogromnym pietyzmem kultywują tradycję oręża polskiego i dlatego piętnastego sierpnia wyrażamy głęboki szacunek dla wszystkich obrońców ojczyzny, tych, którzy oddali swe życie w powstaniach narodowych i walczących na przedmieściu Warszawy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, dla uczestników kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i tych, którzy przez całą drugą wojnę światową w szeregach Armii Krajowej wzięli na siebie trud i ryzyko walki z dwoma najeźdźcami, niemieckim i radzieckim.
Zacierają się ślady ich cichego bohaterstwa, wielu pozostanie bezimiennych. Wierzymy, że modlitwy zanoszone właśnie dziś, w dniu Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, zostaną łaskawie wysłuchane. Wysłuchane przez Matkę Bożą, którą nazywamy również, wzywamy jako Królową Polski. Dziękuję bardzo.
Poczty, baczność! Do salwy!
Pal.
Po salwie! Poczty do miejsc zakwaterowania odmaszerować. Spocznij!